Ech, długo by opowiadać. Zasran.
Widzę ścieżkę. Amulet nas prowadzi.
Jesteś pewien?
W tej mgławicy. Widzę ścieżkę. Amulet nas prowadzi.
Jesteś pewien?
W tej mgławicy niczego nie można być pewnym.
Ech, nigdy więcej. Mgła chędożona, kurwia jej mać.
Będziesz mógł do końca życia opowiadać, żeś widział mgławicę duchów od środka.
Dobra, dobra. Wolę już opowiadać, jak za młodu zdarzało się i trzy baby wychędożyć za jednym zamachem.
Zabić go! Aedirn!
Stać! To pomyłka!
Pomyłka? To ciekawe. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mamy tu wojnę. A wojny wygrywa się zabijając wrogów. Pomyliłem się gdzieś?
Wiedźmin jest posłem. Idziemy do Saski.
Dość nietypowy jak na posła.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale musieliśmy przejść przez dość nietypową mgłę, w której typowy poseł...
Wystarczy. Do Vergen was nie wpuścimy. Ale możecie przekazać poselstwo dowódcy straży. Siedzi pod bramami miejskimi.
Typowy elf. Chodźmy, Geralt. Ech, długo by opowiadać. Zasrane to życie.
Pozdrawiam! Uszczypnij mnie, Burdon, bo chyba przykimałem na warcie. To Geralt z Rivii i Zoltan Chivay.
Może to iluzja. Albo zbłąkane widma z pobojowiska. Może by tak obuszkiem pomacać dla pewności.
Podrobić mordę Wiedźmina? Piwny aromat impregnatu brody Zoltana? Się jeszcze nie urodził czarodziej zdolny do takiej iluzji.
Jarpen Zigrin! <laughs> Niech mnie wszy oblezą, jeśli nie cieszę się na widok twej paskudnej gęby.
Ten młodzian to Skalen Burdon. Geralt, co tak stoisz, jakbyś łopatę połknął? Nie wyściskasz starego kumpla?
Witajcie. Triss wiele mi o tobie opowiadała.
Mała Merigold? <laughs> Haha, co u niej? Mówię ci, Skalen, ten oto Wiedźmin to uosobienie rycerskości. Wszystkie seltkirki tego świata mogą się schować przy Wiedźminie. A wiesz czemu?
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiemy.
Nie ma czasu na wspominki, mamy ważne sprawy. Muszę się widzieć z Saskią.
Celem?
Potrzebuję kilku magicznych zabawek, żeby pozbyć się upiornej mgły.
A co ma do tego Saskia?
Jedną z tych zabawek jest miecz Saski.
I co ja mam teraz począć? Iorweth i Saskia zabronili wpuszczać obcych, a moi starzy druhowie chcą wejść. A? Tak źle i tak niedobrze.
Jakoś się to obejdzie.
Obejść to się da krowi placek na łące i to też nie zawsze.
Zostaję z wami, Jarpen. Chcę się do was przyłączyć. Przyjmiesz mnie do krasnoludzkiego hufu?
Czy cię przyjmę, czy waj? Czy ja cię, kurwa, przyjmę? Chłopie, ja cię dowódcą na wstępie mianuję. No, i problem mamy z głowy. Skalen, jesteś świadkiem. Zoltan nie jest już obcy.
Aha.
No, przedstawię cię Saski, to będziesz miał okazję wyklarować jej, o co chodzi z tym mieczem. Czy co tam zamierzasz?
O miecz niech cię już głowa nie boli. Wzbiję się na wyżyny krasomóstwa. Będę chytry jak lis i delikatny jak młode cycuszki. Załatwię ci ten miecz, choćbym miał zgolić brodę.
No i załatwione. Widzisz, Skalen, szykowała się tragedia.
A będzie komedia.
Jaś, młodzi teraz jacyś <laughs> bez serca, bez nadziei. Wiesz, co myśmy z Zoltanem pod Brenną widzieli? Dla nas nie ma rzeczy niemożliwych.
Wiecie może, gdzie mogę znaleźć burą chorągiew?
Na tamtym świecie. Wszyscy zginęli podczas bitwy 3 lata temu.
Miałem na myśli sztandar oddziału, to symbol śmierci.
A, to akurat niewielki problem. Pochowaliśmy go razem z resztkami Kaedweńczyków.
Gdzie?
Za Vergen. Zaznaczę ci na mapie, jak tam dojść, bo droga nie jest prosta. W tych kryptach dzieją się dziwne rzeczy. To, że duchy Kaedwenów straszą naszych, to normalne. W końcu to najeźdźcy. Ale jeden z tych duchów to jakiś historyk amator. Wypytuje wszystkich o bitwę i burą chorągiew.
Rozejrzę się, dzięki. Tris może być w okolicy.
Nie widziałem jej od choroba, to już 5 lat, jak wszyscy uznali cię za zmarłego. No w każdym razie ostatnim razem widziałem ją w Rivii.
Z tego, co udało mi się ustalić, królobójca zmusił ją do teleportacji gdzieś w te okolice. Po drugiej stronie mgły jej nie ma.
Jak wyglądał ten królobójca?
Wielki, łysy wiedźmin. Nosi wężowy medalion.
No, przykro mi, Geralt, nie mam pojęcia, o kim mówisz.
A ja coś wiem. Jeden opój z Vergen twierdzi, że widział rudą babę, co spadła z nieba, gdzieś w wąwozach. To po pierwsze. Potem tej baby szukała czarodziejka Filippa Eilhart.
Stara rura.
Wysłała po nią swoją pomocnicę i kilku chłopów do wąwozów, ale wrócili z niczym. A teraz pomocnica Filipy zniknęła, a czarodziejka chodzi zła jak osa. Nawet jednego chłopa zamieniła w prosiaka. Wiem od tych chłopów, że to nie była zwykła pomocnica, tylko agentka Nilfgaardu. I coś w tych wąwozach jednak znalazła. Może chodzi właśnie o Triss albo o tego Wiedźmina. Panie Eilhart, czy stara rura, jak ją nazywa Jarpen, nie może przeboleć, że dała się oszukać.
Uciekła na południe? W głąb Aedirn?
Kurwancka mać, wychodziła przez główną bramę z godzinę temu. Poszła w kierunku mgły, myślałem, że robić jakieś magiczne pomiary czy coś.
Ona zna się trochę na czarach, mogło jej się udać przejść.
Chyba odwiedzę Szilarda po powrocie. Co z Iorwethem? Jest szansa, żeby się z nim spotkać?
Nikła. Łazi za Saskią jak wierny pies, nie spuszcza z niej oka.
Przynajmniej dziewczyna ma dobrą ochronę. Czego chcesz od Iorwetha? Zdaje się, że nie jesteście przyjaciółmi.
Ano nie, ale gdy widziałem go we Flotsam, miał coś, czego potrzebuję do zdjęcia klątwy.
Może Saskia go przekona. Bo nawet jak się z nim spotkasz, to raczej nic ci po dobroci nie da.
Nie mam wyjścia. Miło się rozmawia, ale czas działać.
Ech, takie życie. Otwierajcie bramę. Idę po miecz.
<laughs> Chwila, chwila. Jakby udało ci się zdobyć jakimś cudem to mieczysko zaklęte, to może nie wynoś go przez główną bramę, bo jak wiewiórki zobaczą.
Co proponujesz?
Jest takie przejście. Zaznaczę Wiedźminowi na mapie, a tobie sam pokażę. Może być?
Może. W międzyczasie rozejrzę się za sztandarem.
No to wpytę.
No to wio.
Wiedźmin.
Mówiłeś coś o jakimś zleceniu.
Istotnie, coś w sam raz dla ciebie. Znam kolekcjonera w Vengerbergu. Dobrze płaci za różne ciekawostki związane z potworami.
Jad krabopająków, serca nekerów? Da się zrobić.
Pióra harpii.
Rozumiem. Czemu akurat pióra?
Nie wnikałem. Takie zamówienie już. Zainteresowany?
O jakiej sumie rozmawiamy?
Może umówmy się tak, że przyniesiesz mi pęczek ładnych piór na próbę, ja ci zapłacę, a jak będziesz zadowolony, to pogadamy.
Pęk mu nie wystarczy? Później będzie chciał jeszcze więcej?
Raczej tak. To co?
Nie mogę niczego obiecać, mam ważniejsze sprawy.
A kędy droga wiedzie?
Medalion ostrzega.
A kędy droga wiedzie?
Giń.
Mam pióra.
Świetnie. Doskonała jakość. O to chodziło. Płacę za każdą sztukę. Przynieś jeszcze więcej piór, jeśli chcesz zarobić.
Coraz trudniej o harpie w okolicy.
Nie rozumiem.
Zwyczajnie ceny idą w górę.
Jak bardzo?
Jeśli zapłacisz o połowę więcej, to jesteśmy ugadani.
Chyba żartujesz. Nie dam tyle.
Mówiłeś, że to zadanie dla Wiedźmina. Albo godzisz się na moje stawki, albo szukaj sobie innego specjalisty od harpii.
A niech ci będzie. Zapłacę więcej.
Nigdy się nie nauczą.
Magia lub niebezpieczeństwo.